Cześć, z tej strony Minou i zapraszam Was na odcinek o moich fobiach. I w nim też możecie poznać dużo nowych fobii, bo nie mam tych takich popularnych lęków jak, nie wiem, przed pająkami albo lęk wysokości. A więc zapraszam do oglądania. Abemarofobia, czyli lęk przed przegapieniem swojego przystanku w podróży. I ja zawsze jak jadę, to się boję, że wysiądę tak, gdzie nie mam, że nie wiem, albo się przestraszę, wysiądę za szybko, albo co gorsze, pojadę dalej i wtedy tam wysiądę i nie będę wiedziała, gdzie jestem, jak wrócić. Agyrofobia, czyli lęk przed chodzeniem przy ulicach albo przejściem przez ulicę. I ja zawsze się boję po prostu przechodzić przez przejście. I też no, się wydaje, że wtedy jak pójdę na światła, to będzie lepiej, ale nie, na światach też nie lubię i już w ogóle jak tam się czeka czasami naprawdę, bo jeszcze przed, przy przejściu, gdzie najczęściej przychodzę, to są takie światła, że no tam ma, naprawdę wystarczy stać no długo, a żeby przejść ma się tylko chwilę. Cheimatofobia, czyli lęk przed zimnem. I ja nienawidzę zimna, nienawidzę zimy, nienawidzę nic związanego z zimnem. Tylko lody lubię zimne. Ale naprawdę ja nie wypiję nawet w upały napoju z lodem i to mi się wzięło, na przykład choćby teraz jest zima. No i u mnie w domu oczywiście nie jest ciepło, tylko jest zimno, jest jakieś siedemnaście stopni, coś takiego. Czasami jest mniej, czasami więcej, no ale zawsze jest zimno i mam zawsze zimne ręce, gdziekolwiek jestem. To jest w ogóle cud, jak ja mam ciepłe ręce. Demofobia, czyli strach przed tłumem. Ja nienawidzę, jak są jakieś tłumy, na przykład jak jest jakiś dzień i chcę jechać do miasta, ale wiem, że teraz jest no coś tam, że będzie dużo ludzi, to nie jadę. I nienawidzę w ogóle takich zatłoczonych miejsc, miejsc, gdzie jest dużo ludzi. Ja się nawet ludzi boję. Ja nawet mogę powiedzieć, że mam fobię przed ludźmi. Ja nie rozumiem żadnego człowieka. <laughs> Ja bardziej... Boże.
Ja jak czasami sobie idę drogą, to prędzej ja zagadam do jakiegoś kota, niż powiem dzień dobry komuś. Jestem nienormalna. I też w takich zatłoczonych miejscach, no to się nawet boję, bo po prostu ja jestem dosyć e, mała, chuda, drobna. E, po prostu ludzie ma, mogą mnie zgnieść. E, choćby, że ja zawsze widzę, jak się otwiera winda, jest e, pełno ludzi, ale i tak każdy zawsze wchodzi, a ja no, ja zawsze wolę iść schodami w ogóle. O, też nie wiem, czy jest taka fobia na to, że no nie wiem, jak to nazwać, ja sobie to nazwę windofobia, a się boję wind. Nie lubię jeździć szczególnie starymi. Ja nigdy nie jeżdżę starym, na przykład jak idę z mamą do babci, to mama do windy, ja na schody. I też o jedynie co mi się tak podoba, to mi się podobają nawet te windy takie przezroczyste. No i te przezroczyste windy to jeszcze są spoko, bo jeśli się zatrzyma, a ja się właśnie tego boję, no to ktoś widzi, że jestem w środku, więc jakby szybciej będzie pomoc. Gefyrofobia, czyli lęk przed mostami, chodzenie po mostach, że strach, że po prostu się most zawali. I ja zawsze jak byłam mała, to już się bałam chodzić po mostach, jeszcze takie coś typu molo, no to jeszcze było ok. Chociaż raz jak ostatnio byłam, weszłam na jakąś luźną deskę, to się przestraszyłam, już zaczęłam uciekać stamtąd. I też zawsze się ciekawiłam, jak w ogóle to jest, że na przykład są czasami takie długie mosty, już te samochodowe nad wodą, nieważne. I mnie zawsze ciekawiło, jak one są zbudowane, że one utrzymują ludzi. I też, bo moja szkoła jest obok jeziora i tam jest taki most stary, co w ogóle on czasami jest zalany nawet, czasami rozwalony. I właśnie ja się w ogóle na niego nie wchodzę, ja się go boję. I właśnie tak było raz, że byłam właśnie tam z dziewczynami, z Moniką, Magdą. Byliśmy sobie po szkole, oczywiście nie wyszłyśmy na most, bo się dosyć go boimy. I wtedy na drugi dzień pamiętam, że jak wtedy on był normalny, to na drugi dzień już był zawalony. No i coś w tym jednak jest. Awiatofobia, czyli lęk przed lataniem. A szczególnie właśnie mi tu chodzi o latanie samolotem. Że ja nigdy nie leciałam samolotem i No, mam nadzieję, że nie będę musiała lecieć, bo ja się strasznie boję w ogóle samolotów. Ja cały czas też mam właśnie lęk, że samolot spadnie na mnie. I ja kiedyś w ogóle już miałam takie... To naprawdę było mocno, że ja słyszałam, że leci samolot i czasami wiecie, jak jest ten dźwięk samolotu taki głośny, a ja się bałam już, że on jest gdzieś tu blisko. Ja raz wybiegłam na zewnątrz i patrzyłam się w niebo, czy, gdzie, czy on tu właśnie nie jest. I jak właśnie słyszę, że leci taki, jakby moja mama to mówi, złom, to się strasznie boję. I ostatnia fobia to malkantofobia, czyli lęk przed śpiewaniem. Ja w ogóle nienawidzę śpiewać, nienawidzę swojego głosu. I no to na, na muzyce jak mam śpiewać, to jest w ogóle straszne, jeszcze jak tam z kimś, czy z kimś to mam się sami dobrać, no to jeszcze jakoś przeżyję, chociaż no nienawidzę tego. Ale jak mamy sami coś, że mamy sami zaśpiewać, to ja od razu mówię, nie, ja nie śpiewam, ja wolę dostać jedynkę, niż sobie coś śpiewać. Tym bardziej nawet nie słucham muzyki i czasami raz mieliśmy w klasie jakby karaoke i mieliśmy śpiewać sami i ja nawet no piosenki nie znalazłam, bo ja nic nie słucham, każda piosenka jest dla mnie trudna i, i nawet żadna mi się nie podoba, każda jest dla mnie bez sensu. I jak ja mam w ogóle coś zaśpiewać. Tak, i to były chyba wszystkie moje fobie. I jeszcze może zrobię taki oddzielny odcinek o fobiach, które znalazłam właśnie szukając nazw moich fobii. Takie dosyć dziwne fobie. I ten, teraz się z wami żegnam. Jeśli odcinek wam się podobał, to z chęcią przyjmę łapki w górę. I też piszcie w komentarzach, jakie wy macie fobie. Może macie takie same, a może się dopiero dowiedzieliście, że macie jakąś fobię, bo każdy ma jakieś fobie. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa, do następnego odcinka.